Moi drodzy, ledwo się jedno skończyło, a drugie się zaczyna. Gdzie dzisiaj jedziemy? A to zaraz zobaczycie. Czwarta trzydzieści, ruszamy. Niewiele było spania, ale nie chodzi o to, żeby się chyba wysypiać. Szczęść Boże i do zobaczenia.
Daj dowódcy! Prokuratorze!
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie?
Oto człowiek. Ecce homo!
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry.
Nie ponoszę winy za tę krew. To wasza sprawa.
Niech jego krew spadnie na nas i na nasze dzieci!
Szczęść Boże, siostry i bracia. Tym sposobem chciałbym powiedzieć, że skończyło się, ale nie, nie skończyło się. Dopiero się zaczyna. W twoim sercu, w moim sercu, a może i przez was w sercach innych. Co? No właśnie, to co się teraz skończyło, czyli można powiedzieć świętowanie Zmartwychwstania Pańskiego. Właśnie kończymy oktawę tegoż właśnie święta, wielkiego świętowania. I tutaj taka ciekawa historia. Na początku tego roku z ust Księdza z mojej parafii, który notabene pewnie nie przez przypadek zawitał w naszej parafii, usłyszałem podczas świąt Bożego Narodzenia, że zaczyna się oktawa i należy świętować. I słuchajcie, to co się wtedy zdarzyło w moim sercu, to też jest jakimś nieprzypadkiem. Dlaczego? Bo ja uwierzyłem, że tak trzeba, że trzeba świętować. I tamte święta były wyjątkowe, ever. Świętowaliśmy przez cały tydzień, jak też codziennie chodziłem do kościoła, ale to było wyjątkowe, ponieważ to było takie prawdziwe przeżywanie, przeżywanie narodzenia naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Dzisiaj, już wiedząc, że to jest druga z takich możliwości, bym powiedział, oktawy, właśnie oktawa Zmartwychwstania Pańskiego, zakończona Niedzielą Miłosierdzia, która tyle co, można powiedzieć, przedwczoraj się zakończyła. I powiem wam, że w sercu wielka radość z tego względu, że można było znowu przeżywać. Więc to, co chcę wam dzisiaj przekazać w tym krótkim podsumowaniu tego, co przed chwileczką zobaczyliście, że to męka, śmierć i zmartwychwstania to jest dopiero początek. Początek, bo za niedługo już zesłanie Ducha Świętego, do czego też warto się przygotować. I tak sobie myślę, to od nas zależy, czy my będziemy chcieli to świętować, czy my będziemy żyć tym światem mówiąc, nie mam czasu. I to mnie przeraża. I o tym jeszcze będę trąbił, jak spotykam znajomych, kolegów, klientów, przedsiębiorców z mojej branży i nie tylko, którzy ciągle gonią za czymś. I okazuje się, jak zacząłem gonić za Panem Bogiem, cała reszta zaczęła się układać. I to jest przypadek? To nie jest przypadek, to jest pewnie zaplanowane działanie naszego Pana. Po co? No aby być przy Nim. No bo przecież to życie nie służy temu, żeby ganiać za pieniędzmi, rozwijać biznes, robić cokolwiek, fruwać po świecie, a na niego nie mieć czasu. Dlaczego o tym mówię? Bo już kilkukrotnie o tym powiedziałem, ale przypomnę, że jeżeli zastanawiasz się, czy ten Pan Bóg jest dla ciebie ważny, to mam dla ciebie ćwiczenie. Weź swój telefon do ręki, otwórz kalendarz i zobacz, czy jest on tam wpisany. Dzisiaj żyjemy w dobie cyfryzacji do tego stopnia posuniętej, że absolutnie pewnie wszystko mamy pod kciukiem, pod telefonem, na mailu. Pytanie, czy on też tam jest. Bo jeżeli może się okazać, że ta jedna zmiana absolutnie zmieni wszystko, to nagle możesz się zdziwić, że gonisz nie za tym króliczkiem, co trzeba. A jeżeli pójdziesz za głosem serca i zaczniesz tego słuchać, zaczniesz być przy nim, bo on po prostu będzie ważny. <laughs> Między innymi zaczniesz świętować, bo tak jest nakazane. To może się okazać, że zrobisz jeden mały, drugi, trzeci kroczek do tego, aby być bliżej Niego kiedyś w niebie.
Na co my czekamy? Nie wiem. Pewnie są ważniejsze rzeczy. Pytanie jakie? Pytanie, czy te wszystkie inne rzeczy sobie schowasz do trumny? Boję się, że możemy być w wielkim błędzie, myśląc w taki sposób. Dlatego cieszmy się obecnością żywego Boga, Jezusa Chrystusa w naszym życiu, w naszej codzienności. Dajmy Mu czas, dajmy Mu siebie, dajmy Mu swoje serce i wierzmy w jedno, że to Jego miłosierdzie, które wylał, wylewa i będzie wylewał, ono nas zbawi pod też warunkiem, że my będziemy chcieli dać się zbawić, a nie tylko powiemy sobie, no przecież jestem dobrym człowiekiem. A jak to jest u ciebie? Do zobaczenia już niebawem. Z Panem Bogiem.